Ja chciałem na wstępie zapytać, jak idą szczepienia przeciwko HPV, skoro zdecydowali się Państwo na taką akcję promocyjną?
Więc tak, idą powoli, jednak od czasu, muszę przyznać nieskromnie, odkąd ruszyliśmy z kampanią Bye Bye HPV, widać bardzo dużą poprawę, szczególnie w tych regionach, gdzie mocno współpracujemy z samorządami. Łódź ma bardzo dobre już rezultaty, jeżeli chodzi o szczepienia właśnie w szkołach. Coraz więcej osób się dowiaduje, że takie szczepionki w ogóle istnieją, że trzeba szczepić chłopców, jak i dziewczynki, że to są to szczepienia przede wszystkim bezpieczne, które są na rynku od już ponad 17 lat. Są miejsca na świecie, jak na przykład Australia, która szczepi od wielu, wielu lat i tam rak szyjki macicy jest praktycznie spotykany. Mamy studentów medycznych, którzy przyjeżdżają do Polski, żeby zbadać raka szyjki macicy, a nasze statystyki są niestety nieciekawe, jedne z najgorszych w Europie.
Rodzice obawiają się z reguły odczynów poszczepiennych, tych niepożądanych odczynów poszczepiennych.
Tak.
Mamy ten dokument z Danii z 2015 roku o tym, że tam grupa dziewczynek została dotknięta takimi konsekwencjami akurat właśnie szczepienia przeciwko HPV. Jak chcą Państwo przekonywać właśnie rodziców, którzy obawiają się tego typu powikłań?
Ale to statystyki mówią same za siebie. 6 kobiet dziennie dowiaduje się o raku szyjki macicy. 4 kobiety dziennie tracą życie z powodu tej choroby. Pamiętajmy, to nie są tylko liczby, to są córki, to są matki, to są przyjaciółki, żony. To jest ogromne, bardzo duże zagrożenie. Na całym świecie zaszczepiło się ponad 90 milionów osób. Pamiętajmy, że szczepią chłopców i dziewczynki. Więc szczepionki są, każdy lekarz potwierdzi, bezpieczne. Oczywiście jak przy każdym medycznym czy zabiegu, czy produkcie, że tak powiem, oczywiście są wyjątki, które się zdarzają.